Złe.
Ja właśnie myślę, że mnie nienawidzicie.
Co ty no? Tak.
Zresztą to nie było tak, że było zero głosów na ciebie, a wszystkie na ciebie.
O Jezu, płaczą.
To jakoś jakby...
Nieistotne, nie gadajmy o tym. Nie, po prostu ja myślałam, że będzie zero na mnie.
Wujek Łuki wydaje mi się jakiś taki mega niemiły. Ale wiecie, on też mi się wydaje, że musi tutaj taki być, nie?
Jezu.
Ej, znasz...
Chcesz coś powiedzieć tu jeszcze?
Nie, bo wyglądam jak mokry szczur. Nie chciałabym teraz nic mówić.
Pięknie.
Ale cieszę się, że wygrałam i bardzo mi. Inni uczestnicy tego programu decydowali, kogo bardziej lubią, kto zasługuje bardziej, żeby wygrać. No i przegrałam.
A czemu tak naprawdę jest ci tak przykro? Tak serio.
Jestem bardzo osobą wrażliwą i bardzo zależy mi na ludziach. I to jest moja ogólnie słabość. Mnie to właśnie zabolało yy, przez tych ludzi, bo ja zawsze wtedy sobie zastanawiam się, no, co robię nie tak. Znowu.
Nie zdążyłem przeprosić ani nic, po prostu zostałem wyprowadzony i odpadłem. Dużo emocji przeze mnie przepływa ze względu na to, iż moja droga tutaj nie, nie była wcale krótka i
O Jezus Maria. Oby Oliwierek został, o Boże. Wujku, wybacz mu.
mocno wierzyłem w to, że ten program będzie takim, takim boostem, takim czymś, co w końcu się udało i się nie skończy.
Wybacz Oliwierkowi.
Ja sobie nie wybaczę tego, bo jestem tak po prostu, wiesz, już się tutaj starałam coś tam ogarniać, nie? Że i robić jakieś wywiady i tak dalej, żeby w ogóle coś, coś innego zrobić. Nie pomyślałabym nigdy, że w taki sposób mogę po prostu w dziesięć minut, wiesz, od jakby po prostu mi teraz emocje puściły, bo wiesz, już jest przed tym, nie? I tylko na siebie jestem zła.
Ej, ale oni wiedzą, jak na tych dzieciakach robić. Ja pierdolę, właśnie emocje. Na dzieciaki nie działa logika, tylko emocje. Trzeba napierdalać emocjami, nie? Masz dramę, to się kurwa popłacz. Eee, kurwa, jest mi tak przykro. <laughs> Dzieci nie, nie, każdy popełnia błędy, nie płacz. <laughs> To jest takie łatwe. Oni, każdy, kto się popłakał, już te dzieci lubią go.
Sobie.
No był to niesamowity dzień.
O, jeszcze jakby Julia Żugaj się popłakała, to już by było w ogóle.
Ja jestem też bardzo empatyczną osobą, więc ja się wkręcam w te emocje innych, więc był też turbo wyczerpujący, ale niesamowite
Czy Julia Żugaj jest osobą, która jak pomyśli, że opłaca się popłakać, to się popłacze.
doświadczenie i cieszę się, że mogłam wziąć w tym udział. Dzisiaj właśnie Kostek. To jakby zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie i teraz jestem ciekawa, co się wydarzy z tym jego odejściem. Gdzieś tam będę próbowała nakłonić Wujasa i Karola, żeby jednak został, bo jest jednym z moich faworytów.
Nie popłakała się.
Mówi, jak się czuje do kamery, do Pawła.
Cześć. Jem sobie szoko kapa.
Dlaczego mam sprawdzić czterdzieści dziewięć piętnaście? Nie rozumiem, o co wam biega. Przeglądaliśmy to, ale to było nudne.
Proszę bardzo. Czy chcesz to zjeść, czy oddajesz życie?
A co to jest? To jest mięso.
Tak.
No ja jestem wege.
O.
To jest nie w, w sensie, no to jest trochę nie fair, bo ja...
Jest to w chuj kurwa nie fair. Nie szanują kurwa tego, jakie, e, jaką masz filozofię życiową. Jeba ich kurwa Pola. Jeba ich.
To się kłóci z moimi przekonaniami i z...
Mamy pewien problem, chodź na chwilę.
Ja bym to zjadła.
A chodź na chwilę, mamy pewien problem. Pola jest mądrzejsza kurwa i nie wyjdzie. Ma I Q.
Ale ja jestem wege, to się kłóci z moimi wartościami, wyznaniami, nie będę robić czegoś wbrew sobie i nie zjem tego mięsa.
Więc mi się wydaje, że to, drużyna
No to w takim razie będziesz musiała stracić życie, e, a my zabieramy.
Nie wiem, czy sprawiedliwy był fakt, że wiedząc, że ja nie jem mięsa, dajecie mięso. ale...
Znaczy, no ja myślę, że powinna to drużyna przeciwna zdecydować.
Nie wiem, ale...
Aha, już cię kurwa zaorali, już nie wiesz co powiedzieć, to niech przeciwna drużyna decyduje.
Tak ja nie jem pieczarek i nie mogę, no bo żygam po nich, to nie chciałbym, żeby ktoś
no to
no po prostu tyle, no.
mnie zrzucił. No i wtedy bym stracił pewnie życie.
No tak, wydaje mi się, że bardziej sprawiedliwe jest stracenie życia, Ale ja...
Ja też tak myślę. No i co, Julka, co ty byś zrobiła?
No nie, traci życie, no jakby takie są zasady.
No oczywiście, że tak.
No ale wiesz, no ale Pola wybrnęła, no, wdrążyła i się udało.
zawsze Znaczy o Polce dobrze świadczy, ale o prowadzących gorzej, nie?
No tak.
Nie, nie zgadzam się.
Nie, Oddaję życie.
Nie. Tak.
Okej. Moi drodzy, niestety jestem zmuszona oddać życie, ponieważ nie chcę y, po prostu robić rzeczy, które nie są zgodne z moją naturą.
To jest przekonaniami, nie? Ja bym bardziej użył innych słów. Dobra, y, gdzie byliśmy? Na płacz, na pła, płakulkaniu.
No to powiedz jeszcze raz.
No dobra, cześć. Nie no, czuję się okej, no co mam powiedzieć? Czuję się jak bakłażan, no.
Co?
Dobra, next.
Ja jestem totalnie już dzisiaj wyprana z emocji.
No ja generalnie od godziny sikam co dziesięć minut, więc można się domyśleć w sumie.
Jakiś komentarz dać?
Czuję się jak gówno.
No ale no my ci też od początku mówiliśmy, że no uważam...
Nie, to myślę, że przejdzie ta Pola, bo potrafi gadać, jest jakaś. Też pewnie no ciekawy, wzbudza jakiekolwiek emocje ten y, chłopak z długimi włosami. Kto tutaj jeszcze się zapamiętał? Hmm.
Że raczej źle myślisz, co nie?
No więc słuchajcie, przechodzimy do studia. Kurczę, ale wracają wspomnienia z zeszłego roku.
Prawda, Julka?
No.
Ja się nie mogę doczekać. Mamy mocnych zawodników i to trzeba przyznać.
Mamy tu tak mocne charaktery, że niektórzy zostali tak, wiesz, przygnieceni, że sobie myślą, nie no, przy niej to, przy nim to nie mam żadnych szans, nie?
No.
Ale to też ich nie usprawiedliwia, ponieważ no, rynek influencerski jest taki, że to jest jedna wielka batalia.
Tutaj wiesz, nie ma, dokładnie, nie ma żadnych usprawiedliwień. Julka, a ty dzisiaj masz nagrodę dla uczestników. Czy już masz w głowie
Tak.
Co myślisz o N W O? N W O? Nie wiem.
Komu byś ją chciała wręczyć?
Mam kilka propozycji, bo ja też miałam interakcję z ludźmi, wiecie, gdzie podchodzili do mnie na przykład wczoraj i rozmawiali ze mną. I nie wiem, czy tego dnia nie chciałabym spędzić po prostu z tą osobą, mimo że nie jest jednym z jakby Z faworytów.
Okej, z faworytów. Się z nim dobrze wajbowało.
Tak, tak, tak.
Wydaje mi się, że mamy kilka osób, które nie są najlepsze. Kurczę, no Johnny trochę jest też taki, on jest jakby bardzo wystraszony.
Też mam takie wrażenie, jakby nie mógł się
Ja, czy, czy ona chce spędzić z tym Oliwierem czas? <laughs> Kurwa.
otworzyć.
Ja do tej grupy dodałabym Michała.
Okay.
Absolutnie nic o nim nie wiem.
Mniej więcej wiemy, co jest grane. Zobaczymy, kto tu do nas przyjdzie. Czy zmienią się te nastawienia i dobrze, no to co? Zapraszamy naszych gości.
Ja nie byłam zestresowana, w sensie byłam na siedem i pół, ale teraz to mi tak wzrosło do dziewięciu. Ale? Tak serio się, że aż mi nóżka lata, nie?
Nigdy w życiu nie czułem takiego stresu. Nigdy. To jest okropne uczucie.
Kasię, Jonatana, Maję i Julię.
Kochani, witamy Was. Jesteście pierwszą grupą. Może ja zacznę od Kasi. Chodź, Kasia.
Myślę, że to jest, yy, Kasia, pora, żeby ci powiedzieć, dlaczego jesteś w programie. Jesteś w programie, ponieważ poprosiłem Karola, żeby dać ci szansę.
Kasia, myślę, że powinnaś zrezygnować ze swojego immunitetu na następny odcinek. Dlatego, że wszyscy będą mieli jeden dodatkowy odcinek, żeby się pokazać, żeby się wykazać i ty też potrzebujesz tego jutrzejszego odcinka.
Zgadzam się z Julką. Uważam, że jeżeli ty na przykład przeszłabyś dalej i użyła swojego immunitetu, to cała grupa odjedzie ci tak bardzo, że po prostu wylecisz w kolejnym.
Nie, już o tym myślałam, żeby zrezygnować z niego.
Z programu?
Nie, nie z programu, z immunitetu.
Jako że Oliwier odpadł w dzisiejszym odcinku, a ty nie chcesz sko- skorzystać ze swojego immunitetu, to możesz oddać po prostu Oliwierowi swój
O, ale kurwa, żeś wymyśliła, nie? Bo ci się spodoba ten Oliwier. <laughs> Kurwa, zro... przekona mi, kurwa, już tutaj. Tu, słuchaj, zrób tak, tak.
Został wyrzucony, ale nie ze względu na to, że się nie nadaje. W sensie nie pokazał, że się nie nadaje, tylko właśnie popełnił jeden błąd i wydaje mi się, że powinien mieć szansę.
Według mnie trochę się pokazał, że się nie nadaje, ponieważ tak jak wam wspominałem na górze, ego to największy problem influencera. Czy my jesteśmy w stanie tu zaprosić Oliwiera?
Stań koło Kasi, Oliwier, dobra?
Wczoraj mówiłem wam, nigdy nie grożę, jeżeli nie jestem gotowy spełnić swojej obietnicy. I w twoim przypadku dokładnie się to zadziało.
A przecież on nie groził.
Dlatego,
Po prostu chciał kurwa sprawdzić, nie? Nie był pewny, no.
jeżeli chodzi o moją osobę, opuszczasz dzisiaj program.
Słuchaj, Oliwier, ja widzę w tobie naprawdę bardzo dużą szansę, bardzo duży potencjał i to by było przykre zmarnować to tak, jak dzisiaj to zmarnowałeś.
Dzięki, ukryty.
Walczę o tą twoją dupę i myślę, że Kasia chciałaby ci coś powiedzieć.
Zrezygnowałam ze swojego immunitetu.
Pola podróżuje po Islandii, jest lot? Kurwa. <laughs> W sumie jest trochę taka swęska.
To znaczy dzień dobry wszystkim. Narodowym Thingvellir. Jest to park, który leży na złączeniu dwóch płyt tektonicznych, euroazjatyckiej i północnoamerykańskiej. Coś jeszcze?
Przejdziemy mostem, który łączy dwa...
Generalnie za chwilę będziemy przechodzić mostem, który jest y, złączeniem dwóch kontynentów.
Da, takie tam. A co to jest za woda? Kurwa, gdzie oni są? Tam nie ma ta żadnej wody na tym moście. Jest to jakieś kurwa podtop. Gdzie oni są?
Przejściem, tym załamaniem pomiędzy dwoma kontynentami.
Gdzie oni tam wodę kurwa taką mają? Tutaj tyle... Ja nie wiem, co to ma być. Może wyjebało tutaj, ale mi się wydaje, że to było... I ten most jest tutaj. Gdzieś. Gdzieś kurwa w tych rejonach. I gdzie ona tamtą wodę ma? No tutaj kurwa właśnie nie ma żadnej wody. Żadnej rzeki. To jest ten łączący, symboliczny. To może po prostu, nie wiem, jakoś tak, bo tutaj jakaś rzeka, ja nie, nie wiem, o co tu chodzi, nie? Tutaj to jakiś budynek, tam nie ma żadnego budynku.
pięć złotych.
Jakieś to dziwne wszystko, a może gdzieś jeszcze jest jeden. Dobra.
Tu i oddaję go tobie.
Łukasz Gil, witamy wśród wilków. Au.
Na moje nieszczęście zostajesz w programie. No i co ty na to?
Dziękuję ci, Kasiu. Jakby... Straszne emocje to były dla mnie.
Jak oni nie będą razem, to nie wierzę w miłość.
I nie, no, jest to po prostu nie do opisania.
Pamiętaj, Oliwier, że to, co pokazałeś dzisiaj, to jest ekstremalny przejaw wielkiego ego, jakie masz.
On Julia Żugaj oczywiście. Kurwa, no po prostu chłop powiedział, że chciałby sprawdzić, bo mu się wydaje, że jednak yy, kurwa <laughs> jest ten, że yy, no, że padło inaczej, no mógł nie dosłyszeć. A to no, ekstremalne ego, nigdy takiego nie widziałem.
Które Może tobie jako
Czyli oni chcą zrobić takich kurwa, co mają ich słuchać po prostu, tak zero-jedynkowo. Jak mówimy tak, to tak jest i nie możesz sprawdzić.
influencerowi bardzo przeszkodzić na właściwie każdym możliwym poziomie bycia tym influencerem. Jeśli nie nabierzesz trochę pokory, to będzie ci ciężko, nie?
Oliwier, wróć proszę do reszty i nie mów, co się stało.
Nic nie mówić.
Mhm.
Dziękuję jeszcze raz. Jeśli chodzi o przeprosiny ode mnie, chciałbym y, to zrobić y, potem. Tak. Y, ciężko mi teraz nabrać sił po prostu.
To też lekcja dla was wszystkich, że wszystkie twoje decyzje mają konsekwencje. Okay?
<laughs>
Dziękuję, dziękuję.
Ja jeszcze, Kasia, jedno słówko do ciebie.
Kurwa, wszystkie nasze decyzje mają konsekwencje. Nie.
Niesamowicie zmieniło naszą optykę głosowanie ludzi za tobą. Oni cię dzisiaj uratowali w mojej opinii.
I wydaje mi się, że po prostu jeszcze przed kamerą nie zdążyła się tak otworzyć, jak przed nimi prywatnie. I chcielibyśmy, żebyś jednak właśnie w jutrzejszym odcinku, skoro już tej karty immunitetu nie masz i bierzesz w nim udział, pokazała troszkę, troszkę więcej siebie, otworzyła się i pokazała nam to, dlaczego oni napisali ciebie na tych kartkach, nie?
Mhm. Dziękuję bardzo.
Możesz wrócić tam do waszego szeregu. A myślę, że do przodu poprosimy teraz Maję.
Ja Mai wczoraj nie widziałam, ale dzisiejszy dzień zmienił się o sto osiemdziesiąt stopni. Uważam, że super sprawdziłaś się na dzisiejszym odcinku. Byłaś jedną z lepszych prowadzących, także wielkie
Dlaczego mam sprawdzić pięćdziesiąt sześć czterdzieści? Jezus Maria, to wy już tak... Sprawdź to, sprawdź to.
W grze jestem jedną z nich, więc jestem super
A czemu siedzi kurwa w toju?
podekscytowany, bo totalnie się nie spodziewałem i trudniejsze było wypicie szklanki octu z wodą na pusty żołądek, bo do tej pory
Aha, to myślałem, że to była orężada ekipy. <laughs> O co? A to jedno to samo, kurwa. Podobnie smakuje. Dobra, yy, gdzie byliśmy tutaj? Na jakichś werdyktach.
To, dlaczego oni napisali ciebie na tych kartkach, nie?
Mhm. Dziękuję bardzo.
Możesz wrócić tam do waszego szeregu. A
że
Ale spodziewałem się po...
Dobra. Wyjebali kogoś czy nie?
Johnny, chodź do nas. Co myślisz o dzisiejszym swoim wystąpieniu, swoim performersie i ogólnie o tym, co dałeś tym wszystkim ludziom i nam?
Uważam, że mm, za bardzo się stresowałem przez to, że było tak dużo osób, które głośno mówiły, jakby po prostu też nie miałem takiej siły przebicia i przez to zaczynałem się właśnie jąkać. Mogłem wypaść lepiej i uważam, że mogę wypaść
to chyba się zgadzamy.
Znaczy nie wiem, czy może wypaść lepiej, nie?
Okej.
Znaczy na pewno się zgadzamy z tobą, że byłeś dzisiaj tragiczny.
Byłeś prowadzącym. Właściwie jedyną kwestią, którą powiedziałeś, była ta, którą ustaliliście, że powiesz. Jak byliście w grupie na samym początku i gadaliście o budowaniu fanbase'u, dziewczyny mówiły o tej waszej grupie, my zrobiłyśmy coś tam. One cię stary nie widziały w ogóle, jakby ciebie tam nie było.
To nie chodzi o to, że mm, masz tutaj pajacować, tylko chodzi o to, że przyszliście tu z jakiegoś powodu tego programu. A ty na razie dla mnie wyglądasz, jakbyś się tu zgubił i nie wiedział, po co tu przyszedł.
No i właśnie dlatego, Johnny, dzisiaj jesteś w grupie zagrożonej i tym samym, Kasia, ty jesteś bezpieczna.
No mega mnie to zestresowało. Mam nadzieję, że jednak e,
<laughs> Oni nie, oni nie potrafią podkładać utworów, kurwa.
Karol i wujek i oczywiście Julka dadzą mi kolejną szansę.
Podpał.
Na pewno jej wtedy nie zmarnuję.
Myślałam, że dzisiaj odpadnę. Po prostu jutro muszę się lepiej wykazać. I to pokażę.
Spodziewałam się generalnie, że będzie w moją stronę więcej uwag. Usłyszałam większość pozytywnych słów, więc myślę, że to jest
Że ty też tym influencerem jesteś w stanie być. Dobra, niech będzie.
Niech przejdzie, please.
Zostajesz jeszcze do jutra.
O ja pierdolę.
Ja jestem na ciebie wściekła. Jestem na ciebie tak zła po prostu po dzisiejszym dniu, bo wczoraj byłaś moją faworytką.
Marek, witamy wśród wilków. Au! I Magdalena, witamy wśród wilków. Au! O, Julia Żugaj. Wczoraj ta była dla niej faworytką, ale dziś już jest, bo nie zjadła mięsa. Nie wolno. <laughs> Julia Żugaj by opierdoliła kiełbasę, widzę bardzo chętnie. <laughs> Czemu nie?
Byłaś moim numerem jeden. Wszystkim
Jest zdziwiona, tak? Można nie opierdolić kurwa kiełbasy. Jak ty mogłeś pora je zjeść?
zachwalałam, jaką jesteś wspaniałą osobą,
<laughs> O, kaszankę?
jaki jest w tobie potencjał i że dla mnie jesteś już zwyciężczynią programu. I dzisiaj to wszystko zepsułaś.
Hello, Toxic.
Czemu, ej, bez kitu, no czemu jesteś taka, taka wiesz...
Masz taką charyzmę, taką energię, mogłabyś to tak dobrze wykorzystać i jesteś tak negatywna.
I tak źle to wykorzystujesz, no.
Cały czas narzekasz.
Naprawdę?
Naprawdę. Nie mówimy ci dzisiaj tego, żebyś się
Ja w tym montażu w ogóle nie zauważyłem. Ona po prostu nie chciała zjeść mięsa, no.
zamknęła w sobie i wycofała, tylko żebyś spojrzała na to z tej naszej, naszej perspektywy i z perspektywy widza.
<laughs> Co jest?
Większość ludzi nie zrozumie twojego sarkazmu. Odbierze cię źle.
Okej.
Odbierze cię negatywnie. Tak naprawdę
Aha, to zajebiście. Pierdolicie kurwa teraz, że ona ym, by, była toksyczna i sarkastyczna, ale montując odcinek w ogóle nie daliście momentów, gdzie jest toksyczna i sarkastyczna. I widz ma to kurwa zrozumieć, tak? Gratuluję kurwa montażystom i ludziom od reżyserii montażu. Zajebista kurwa robota. Wszystko wiemy, o co chodzi.
nie jesteś taką osobą.
<laughs> Pojebane.
I ja mam z tobą jeszcze jeden problem. Trochę czuję się, jakbyś wzięła mnie za taką twoją lokomotywę, która dowiezie cię do finału. Mam takie odczucie z tobą.
Mhm. Znaczy myślę, że mam tak z każdym e, z jurorów, że po prostu chcę, żeby dobrze o mnie myślano. I to nie jest kwestia tego, kto konkretnie to jest.
Okej. To bolało.
Przepraszam.
No, więc y, wydaje mi się, że na dzisiaj nie spierdzieliłaś aż tak bardzo, żebyśmy cię musieli wyrzucać.
Ale będziemy na pewno obserwować, nie?
Mhm.
Także
Jasne.
Jak ominąłem pół odcinka? Jak ja ominąłem gdzieś odtąd dotąd. Nawet dotąd, o. Z dziesięć minut, coś takiego.
dzisiaj jeszcze jesteś bezpieczna.
To wtedy była toksyczna? No to się kurwa jej nie dziwię, że była toksyczna, jak jej kazali wpierdalać mięso wcześniej.
Dziękuję, biorę do siebie i postaram się pracować nad sobą.
Ja bym Natalkę zaprosiła.
Natalka to stacja nie wygrała, nie?
Mało ci zapamiętałem dzisiaj, bardzo
To ile tutaj jest fanów kurwa Genzie dzisiaj na czacie? Sylwek <laughs> ominąłem.
mało. To niedobrze, bo wiesz, influencer musi być atencyjny po prostu, nie?
Rozumiem, że oglądaliście już wszystko.
Trzeba walczyć, nie? O uwagę widza.
Ja, Nati, z tobą wczoraj trochę rozmawiałam
Hej tu friz, dałbyś jakieś porady, jak zapuścić y, taką piękną... Trzeba być mężczyzną.
i złapałyśmy taki fajny, myślę, kontakt ze sobą i przede mną się otworzyłaś tak, jak jeszcze nie zdołałaś się otworzyć.
Jak chcę przed kamerą.
Tak, uważam, że jesteś super człowiekiem i dlatego bardzo serdecznie chciałabym cię zaprosić.